Siemanko, z tej strony nesquiktittle oraz Hugo.
Siemaneczko.
Tak, i gramy sobie w The Walls. Jak zresztą
Oczywiście na Craft Gamesa. No i tak, zapadła monotonna cisza.
Możecie napisać, jak podobają się dotychczasowe filmiki i intro moje własnoręcznie wykonane.
A.
No z pomocą oczywiście Hugo. <laughs> Własnoręcznie wykonane z pomocą Huga.
Własnoręcznie to sobie tylko wkleiłeś.
Nie, ja też brałem udział w tym, tak?
Dobra, więc myślę, że nie ma sensu tutaj yy, przedłużania tego odcinka.
Nie no, chociaż pójdziemy, pójdziemy popatrzeć, jak ludzie giną po, idąc po enchant, tak?
Nie no dobra, widzimy się przy opadaniu ścian.
Tak, do zobaczenia. Także jesteśmy już po krótkim cięciu, no krótkim dla nas.
Okej, jesteśmy z powrotem. dziesięć sekund do opadnięcia ścian.
Gdzie są ściany? Tam jest ściana chyba. Ściana to jest?
No gdzie to jest ten środek, idioto? A nie, dobra.
Tu, to nie środek! To jest ściana! <laughs> Mówiłem ci! Ty buraku! To ty byłeś nie na środku.
No właśnie zauważyłem teraz.
To był nie środek. Czekaj. A, widzę ich, kopiemy się tam. To jest nasz? Jaki my jesteśmy team?
Niebieski, to nasi.
No to nasi byli. Kopujemy się, wkopujemy, wkopujemy. I pozdrawiam... O kurde, jaki on miał nick. No co ty tam robisz?
Kurde.
No to nie, a właśnie, pozdrawiam...
Ej, czerwony!
Pozdrawiam V S Piren...
Czerwoni, pomocy! Idę do ciebie, idę do ciebie!
Was slain by Nesquik i tak, dobra, to była do dupy rundka, więc dlatego też, ponieważ iż widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence.
Czekaj. Z powrotem.
Skrzyneczki, tak, mam dwie skrzyneczki, o, nice.
O, nie wziąłem nic. Chodzę w end od razu. Ty, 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 ty. Tak. Coś pierdnie masz.
Kopamy. Ty, myślę, że na tej rundce nie będziemy robić cięć, żeby nie było ich za dużo. Po prostu pokażę wam całą rundkę i pozdrawiam typka o niku. Nie wiem, czy już to zrobiłem, ale pozdrawiam typka o niku V... O, kuźwa, nie to. Wkleiłem jakieś C user Damian.
<laughs>
Bo ja skopiowałem jego nick i chyba skopiowałem.
O Jezu, jakiś debil.
V S...
No nie!
Zaraz wam powiem, jak on miał.
What?
No, pozdrawiam V S Espirenzo.
Typak już cały.
Espirenzo, dobrze przeczytałem? V, V Espirenzo, dobra, pozdrawiam.
To ja też pozdrawiam, nie wiem dlaczego, też pozdrawiam. Co to jest w ogóle?
I dowiedzieliśmy się dziwnych faktów o Michale, tak.
To jest ten, co tam pisał do nas w poprzedniej rundzie?
Nie. Ty, ten był ten drugi. Czy go zdradzasz?
<laughs>
No.
Co tam?
I dobra, jakoś żelazo to leci. Mamy... Ła, już trzynaście żelaza mamy. I dobra, kopiemy dalej, żeby mieć jednego diaksa, a jakiś tutaj Myry Hugo w ogóle, kto to jest, nie mam pojęcia. Kim ty jesteś?
<clears throat> Ja tutaj już wydobyłem sobie enchant kowadło.
O.
No, oho.
To teraz nie jesteś taki biedny jak na ostatnim odcineczku, co? Przecież przedostatnim.
<laughs> Ale przynajmniej kogoś zabiłem, tak?
Skajsowałeś, tak?
Nie. Wpadłem do dziury z na trzech czerwonych.
Ale nie chodzi mi o to, bo to jest w jednym odcinku.
No.
No, a ja mówię o, o tym tutaj, co było dwa odcinki temu, w drugim odcinku moim. Nie wiem, czy to wrzuciłem, ale w drugim moim odcinku.
Czyli który to był?
Ten, co nam strasznie nie poszło i wrzuciliśmy, wrzuciłem to tak czy siak, co tam skajsowałeś i ja znalazłem diamentowe rzeczy.
A, to też to wrzuciłem. To, jest, to, to był pierwszy odcinek u mnie chyba.
No, i tam byłeś biedakiem. Mówiłeś, patrz jaki biedny jestem, nawet diaksowego miecza nie mam.
Dlaczego? A,
Masz diamenta? W którym jesteśmy team?
mam.
Pierwszy. A nikt nie zginął z pierwszego, nikt nie zabił z pierwszego, co to się stanęło? Czemu nikt nie ma killi?
Proszę, jakie porównywanie.
Czemu nikt w ogóle nie, nie ma wieży u nas?
Może nie mamy łuczników.
Oż kuźwa! Dostałem z łuku. Niedobre pany mnie strzelają. Pójdę do środka się schowam.
Kopamy, kopamy.
No i znowu mi nie dadzą diaksa. Znowu Nesquik biedny, tym razem Nesquik będzie biedny.
A ty już masz żelazo?
Mam już dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem.
Wood, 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 wood. Ej, to odpal mi trochę.
Za diaksa.
No nie, bo ja też potrzebuję.
No to będzie, złożymy się. Dasz mi też książkę Sharpness dwa, wiesz.
O, dobra, mam dwa diaksy.
Ej no.
Ale potrzebuję wciąż sześć żelaza.
Potrzebuję wciąż.
Dobrze matematykuję.
Dam ci jednego diaksa i sześć żelaza za diaksowy miecz. Ale zobacz, zobacz jak ci się to opłaca. Sześć żelaza i jeden diaks.
Ja sam.
Jeszcze pięć mi brakuje. Daj mi te pięć razy, bo ty masz na zbyt. Daj.
Za diaks.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Jak zdobędę diaksa, to ci dam. Możesz tam spamić, da ktoś diaksa, da ktoś diaksa, tak samo jak ja. Tak samo jak ten typek w odcinku. Ostatnim. Da, kto, da, dacie żelazo?
Nie, to daj żelazo, stary.
<laughs> Dasz żelazo? O, tak było. Dasz żelazo? Pamiętasz tego typka? Olowy?
Nie. Halo, nesquik. Zostawienie. Halo.
Za dwie minuty.
Lol. Słyszałeś, co on powiedział, bo ja nie. Ale chyba ze dwóch. Co cię nie strolujemy? Czekajcie, strolujemy. Czy nie? Jakoś go strolujemy. Hmm, co? Kurde, utopiłbym go, ale to już podchodzi pod taki trolling niezły. Hmm. No kobieta.
Ma to.
Nie, on żyje!
<laughs> Myślisz, że ja tego wszystkiego nie widziałem?
Miałeś...
Ja byłem cały czas przy kompie.
Miałem cię już tutaj podkopywać, ale to utopiłem się.
Słyszałem. Jakieś zbereźne rzeczy ze mną planowałeś. Oni mieli rację. Już, Boże, zrobiłem block of iron.
<laughs> Szczęście, że można ten... Od, od... No, z bloku Irona można zrobić sztabki.
Postaw enchant.
No za cztery żelaza.
Dobra. Gdzie ty jesteś? <laughs> Zniknąłeś. A to się schował.
Słuchaj, tutaj.
Enchant! Enchant! Give me this, please. Już ma to. <laughs> Daj ten enchant.
Gdzie tu jest woda? Tu jest woda. Dobra.
Daj ten enchant.
Muszę przepalić.
No, to postaw, bo ja muszę diaksa wykopać. Co mi tu miny podstawiasz?
No zaraz pieców idę.
Postaw ten enchant. Efficiency. Co tu za dziurę wykręcił? Dobra, mam trzy minuty na wykopanie diaksa. Please, please, diamond. I don't need iron.
Nie uda ci się.
I need diamond.
Czuję, że ci się nie uda.
Uda mi się. Musisz we mnie uwierzyć.
Nie uda ci się.
Uwierz we mnie!
Nie, nie uda ci się. Jesteś zbyt słaby. Boże, jaki gówniany enchant.
O, mam diaksa.
I dobra.
A w sumie może być to na
Ciu, ciu. Da te dźwięki.
Dobrze, więc zostały dwie minuty do podnięcia ścian.
I my tu nie robimy cięcia.
Właściwie to ja chyba zrobię.
Czemu? A mówiłeś, że nie będzie, mówiłeś, że nie będzie żadnych cięć w ogóle nic.
No, niby miało nie być, ale...
Skąd on ma ten, ten żelazny, złoty, złoty set tamten ma, wilku.
No właśnie on, on go już miał w y, pierwszej minucie.
Ej, zostaw ten, zostaw ten, ten piecyk, bo ja, ja tu przepalam cztery żelaza. No nie, ty szmato. You are szmata.
Jakby to ci jakieś żelazo wypadło.
Ej, no daj mi je!
No dałem ci je. <laughs> Pod spodem go zrobił.
Kuźwa. Nie, to było specjalnie. To było calculated.
Skąd to ma ten złoty set?
No właśnie nie wiem, może jest do kupienia, bo wiem, że...
Kurde.
Chyba, że to...
Potrzebuję...
Bo już widziałem, że nie jedna osoba taki złoty set ma.
Gdzie jest sklep? Ma sklep?
No nie ma nic takiego na stałe, ani mieczyka Fire Aspect drewnianego.
Potrzebuję zrobić PogJump Wall.
Znaczy kamiennego, bo on ma też mieczyk kamienny Fire Aspect.
No nie leży przecież ten. O, jest sklep. To jest tylko koks.
I dobra, zaraz się dowiem, skąd on ma set.
Aż tyle ten koks kosztuje.
Piroman. What?
Piroman?
Piroman? Co to jest? Piroman. Daj mi te kowadło!
Szukam piromana.
Postaw.
Skąd on ma klasę?
Nie wiem, jak w ogóle można ją wybrać. What?
Lol. Piroman?
Piroman.
No myślę.
W klasach z V I P a.
Klasa jest V I P a?
LOL!
Co ma ta klasa?
A, on ma cały złoty set. E, cały złoty set e, Fire Resistance. Czy tam Fire Protection, czy jak to tam jest?
Fire Protection.
No, Fire Protection, tepaj się. E, cały złoty set Fire Protection, z tego co widziałem, bo już takich typków zabiłem. E, ma chyba łuk, choć nie jestem pewien co do łuku, ale ma na pewno jeszcze mieczyk kamienny Fire Aspect, tak? No, kamienny mieczyk Fire Aspect ma dwójkę albo jedynkę.
What? Dziwne.
Nawet spoko klasa, możemy zagrać taką rundkę i zobaczyć, jak to się gra. Co o tym sądzisz?
No nie wiem, można spróbować.
Piroman tu biegnie! Piroman! Pieruman.
Dobra, lecimy.
Pierunman.
Się bić. O, jest niebieski.
Jest tu jakiś Pierunman.
Give me this kill!
No kurde!
<laughs> Zeza masz.
No bo nie, no bo ty mi zasłoniłeś.
<laughs> No i o to chodziło. Dawaj, tutaj, tutaj w drzewku są dwóch.
Kurde.
Są dwóch. Polski język trudny język. Idziesz?
O, o. Już laga złapałem.
Zaraz, gdzie oni są?
Fuck!
Jest! Widzę go, gnoja! Uklepoć! Dobra.
Ha!
No nie! <laughs> Dlaczego? Masz złote jabłka?
Nie mam złotych jabłek.
Masz złote jabłka?
No przecież ci powiedziałem przed chwilą.
Ale będę się pytał, dokąd powiesz, że masz. Dajcie mi czeklaty.
Lagi mam.
Ja mam arbuzy.
Lol, jeszcze nie...
Wyszedłeś już stąd?
No przecież jestem już na górze. Tutaj nie wzięli tej skrzynki, co jest na górze, nie?
Serio?
No.
Nie wiem, które, ale dobra. Rzuciłem na niego kamień. Czemu on nie spadł?
Gdzie jesteś, ej?
Tutaj. Uwaga, będzie. O, o nie, jednak nie kliknę. Może jednak?
Pierwsze zabójstwo, jakiś typek wykonał achievement. Znaczy wykonał. Zdobył achievement.
No! Jednak było.
Na zdrowie, Jezu, jakie lagi.
Dziękuję. Dobra, chodź, gdzie jesteś? Come to me.
I biegnie.
Come to papa. Dobra, lecimy tutaj.
Jesteśmy na dobrej drodze do wygrania tego. Ten, szczerze.
Eee, no, Myry Pidzel. Pidzel. Z niebieski został Pidzel. Który to jest w ogóle team? Jak tu poznać? Tam na górze. Czerwony. Czerwony. Chodź na dół, może będą na dole. Czerwoni. Czy oni zabijali? Nie, nie zabijali. Oż kurde! Dawaj!
O kurde! Ej, klepiemy!
Help me! Dobra, zabij! Uklep, uklep, uklep. Dobrze.
Yeah!
Chodź złotych jabłek. No i to się nazywa teamwork, kurde.
Czekaj.
Dzięki.
Ile ci tam H P zostało? Problemy z mikrofonem. Słyszę, panie nesquik. No i zostaliśmy czterech naszych zielonych kolegów, W S trzech żółtych, jeden niebieski, jeden czerwony. Myślę, że runda, no jak na razie wygrana, abyśmy tego nie pieprzyli. A ja mam zdolności takie.
O, nie, dobra, jest, Rypidzel jest na wieży. Nie wiem, jak tam do niego wkopać, on się boję, że mnie szybci. Czekamy do meczu i wtedy się skończy jego żywot. Dobra, gdzie jest reszta? Biegniesz za mną? Co, tym go atakujesz Pizzera? Czy gdzie ty jesteś? Halo? O Boże. Zostaliśmy dwóch na... Halo, Nesquik, gdzie ty jesteś? Mów do mnie, ja się boję.
Kopuję się, coś mi się z mikrem dzieje.
Gdzie jesteś?
Kopuję się do niego.
A dobra, spoko. Dobra, teraz zostało nas dwóch W S dwóch żółtych i
Jej! Czekaj, bo ja będę robił teraz skok wiary. Masz, masz wodę?
Nie, nie. Nie zostawiaj mnie samego, nie mam wody.
Masz wodę czy nie?
Nie zostawiaj mnie samego, proszę cię.
To zależy od tego, czy masz wodę, czy nie masz wody.
Mówię, że nie mam wody.
No to skaczę.
A, no.
Dobra, jesteśmy dwóch na trzech, w tym dwóch, dwa W S dwa W S jeden.
Widzę żółtego, widzę żółtego, chodź. Chodź, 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 chodź.
Ej, to, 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 to łucznik jakiś.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Na górze, na górze, na górze.
Dobra, ja... A, dobra.
Oż kuźwa, pomocy, pomocy, pomocy!
Jestem na plecy!
Środek! Dobra.
Klepany. E, plecy!
Dobra.
Nice.
Weź mnie. Dobra, mam dwa jeden mieczyk chyba. Chyba dwa jeden.
Klepany na górze strzela.
To jest tak, dwa jeden. Dobra, lecimy do niego i wygrywamy grę.
O Boże, dobra perełka. Ja.
Ej, może wygramy arenkę! W końcu. Mi się przydało znowu. Kowadło na mnie spadnęło się. Tam się wkopał na górę, czekaj, ja mam łuk.
Nie wiem.
Antyknockback, dobra, nagrane, dzięki.
Anty-knockback. I leci bani.
Uważaj!
Wow, fuck! Ej, poczekaj po prostu dwadzieścia trzy sekundy do meczu.
Ej, co on tak klepie? On ma chyba tego, nodusa nawet.
On coś, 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 ten typek jest jakiś, coś, coś ma, nie?
Coś ma, bo tak... Ale dobra, i tak będzie miał bana, bo jest nagrany filmik i może go wrzucę od razu. Chyba że po prostu wytnę ten mo- moment. No patrzcie. Antyknockback, jak nic.
No jak, zobacz.
Masz złote jabłka?
Mam ja. Fuck.
Daj mi na ten meczu, daj, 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 rzuć mi trochę. On ma antyknockbacka. W ogóle nodusa jakiego.
Kurde.
Ej, nie, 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 ciężko będzie.
No, coś tak za bardzo klepał.
Także dwie ręki, jedna wygrana, druga taka słaba.
W tym jedna z jakimś lodusem, czy co on w ogóle miał, nie wiem. Ale...
Także dziękujemy za oglądanie. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia do następnego odcinka.
I zobaczycie moje nowe outro, hehehe. I intro i w ogóle wszystko.
Do zobaczenia do następnego odcinka. Pa.
Dobra, i dzięki, trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.